In the first age, in the first battle, when the shadows first lengthened, one stood. He chose the path of perpetual torment. In his ravenous hatred, he found no peace, and with boiling blood, he scoured the umbral plains, seeking vengeance against the Dark Lords who had wronged him. And those that tasted the bite of his sword named him the Doomslayer.
Cześć widzowie, witam was w kolejnym odcinku. Dzisiaj pokażę wam moją toksyczną panią, czyli kuszniczkę, Amazonkę pod Poisona. Nie wiem, czy był już wstępniak, ja trochę pozmieniałem w tym buildzie. Kusza dalej taka sama, no to jest T3, T2, T3. Jak widzicie, Flat Fizz, Flat Fire, Flat Lightning, z crit hit chance'em, no akurat weszło nam T1, więc to jest sztos, ale dużo lepsze kusze niż te. Ta ma chyba 562 Elemental DPS-u, 800 kosztują, zaraz wam pokażę, żeby nie było. I weźmy sobie Elemental DPS 560, bo taką mniej więcej mam. No zobaczcie, 3 annulmenty, 2 Diva, to jest dużo lepsza, ojoj. To jest dużo lepsza, 824, zobaczcie, tu jest T2 Lightning i jeszcze runy, no. To dużo lepsze albo podobne kusze do mojej, jak widzicie, w takiej kwocie, nie? Więc to już mamy z głowy, co się podziało w tym buildzie i dlaczego jesteśmy Glass Cannonem, a mimo to jesteśmy w stanie robić mapki T16, T17, T18, nawet powiedzmy, że zjuicowane. Wiadomo, to jest Glass Cannon, to jest postać na kasowanie bossów, pinnacle bossów. Zabiłem tym Xeshta T4, zabiłem tym Orlota, zabiłem tym wszystkie bossy, nie wiem, czy mam wszystkie kurcze nagrane, ale jak zobaczycie nawet, ile ja robię w bossy na mapach damage'a, to raczej powinniście mi uwierzyć, że jest to build, który jak najbardziej jest do tego zdolny. Co więcej, ja mam już formę tego buildu.
Z troszkę lepszą kuszą, w którym combined DPS to 42 miliony. Wiadomo, że jest tu wybrakowany build, czyli perf ringi, perfekcyjny amulet, <laughs> no i perfekcyjna, umówmy się, kusza, nie? Więc to jest perfekcyjny, perfekcyjny scenariusz, żeby mieć jak najwięcej damage'a, ale taki realny nasz scenariusz z aktualnym setupem, czyli moja kusza, jak widzicie, total DPS 561. Ja mam elemental DPS-a 350 w tej kuszy. Jakby rozumiecie abstrakcję, na jakim etapie jesteśmy. Założę swoje ringi, czyli bardzo, bardzo, bardzo średnie ringi. Dokładnie, dokładnie. Założę mój amulet i jest to już cały mój setupik przygotowany na moment, w którym teraz jestem w grze. Oczywiście 4 levele dodane, muszę tylko coś wyrzucić z... A będą to dokładnie te 4 punkty. Proszę bardzo, to jest mój setup na chwilę obecną, czyli 9.0, moje drzewko, moje wszystko, 11,8 milionów combined DPS-a, average damage 4 miliony 600 tysięcy. I to się zgadza. I to się po prostu zgadza. Chowam to i to, żeby was nie myliło i teraz lecimy już z całym pokazem buildu. Słuchajcie, zacznijmy od itemów, dobra? Gramy kuszę taką, jak widzicie, 360 elemental damage'a, łącznie chyba 560, także bardzo, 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 bardzo mierna kusza. Pokazywałem wam na początku filmu, że takie 800, 900 są droższe, nie? Ringi, paździerzuba totalna, ale chcecie resy i flat elemental damage. Lightning, fire i cold oczywiście, no u mnie jest tak, jak jest, gram tym, co mam. Rękawiczki Plague Fingersy na 2-3 sokety z Magnitude of Damaging Ailments you inflict, ponieważ all damage from hits contributes to poison magnitude. To jest core tego mojego buildu, razem z paskiem Darkness Enthroned, najlepiej 100% plus, również na glowy, żeby zwiększyć Magnitude of Damaging Ailments you inflict o 60% kolejnych, u mnie jest to 62, plus dodatkowo ja gram sobie jeszcze klatę Coming Calamity, którą dorwałem za jednego Divina, możecie wierzyć lub nie. Znajdę to nagranie, bo nagrałem to, jak ją kupowałem, muszę ją znaleźć, więc pstryk. Siema, nagrywam, bo potem będzie, że kurwa zajumane. Ty, kupuję Coming Calamity za jednego <laughs> Divina z Heraldami na 19 level. Bo tak sobie pomyślałem, że kurczę, ja bardzo dużo Heraldów gram, gramy Thundera, gramy Asha. Przydałyby mi się spirity na coś innego, nie? To jest 60 spirita. Daje nam ona triple Heraldy, niestety Herald of Ice się nie prokuje, bo nie mam na tym setupie cold damage'a, więc szukajcie kusze z Fire, Cold i Lightning damage'em, z procentowym krytem i z plus 6 do skilli. Wtedy będzie wam się prokował również Herald of Ice. Ale najważniejsze, dużo resów, Heraldy, to, że ma niski evasion rating, tutaj nas nie obchodzi, zaraz wam powiem dlaczego. I przede wszystkim enemies in your presence have no elemental resistances. Są dosłownie rakietę w oczywiście klacie. Naszyjnik tragiczny, potrzebujemy naszyjnika z plus 3 proji, ze spiritem przynajmniej 46 na tym setupie. Najlepiej jakbym miał 50, wtedy odzyskujecie jeden punkcik jeszcze. Z drzewka, zaraz wam powiem gdzie. Critical hit chance, critical hit damage i tyle. Najważniejsza tutaj jest czapa na przeżywalność. Im więcej evasion ratingu, tym lepiej. Critical hit chance, no i najlepiej jakiś lightning chaos res, jakieś staty, życie.
Bądź Deflection Rating, jeżeli chcecie być troszkę bardziej przeżywalni, ale pamiętajcie, jest to Glass Cannon wciąż, więc śmierci na tym buildzie to normalka. Butki, dużo evasion ratingu, 35 movement speeda, jakieś resy i właściwie życie, tyle. Tak to wygląda, cały setup tak się prezentuje. I teraz co mamy szukać w jewelach? Przejdźmy od razu do jeweli, póki jesteśmy w itemach. Ja gram tak: crit damage bonus, elemental damage i magnitude of ailment you inflict. Ten dodaje mi najwięcej, w takim setupie szukajcie wszystkich, ale te są drogie, kręcą się raczej w setkach exaltów, czasami w divine'ach nawet. Tutaj macie tańszy archetyp, te kupowałem po 50 do 100 exaltów, critical damage bonus, magnitude of ailment you inflict i magnitude of damaging ailment you inflict with critical hits. Co więcej, żeby wam udowodnić, że są takie dostępne, ja takie sprzedaję dalej. Magnitude zwykły, magnitude z crita, crit damage bonus. I tak samo tutaj. Także widzicie, że takie się sprzedają u mnie po 100 exaltów i za tyle też je kupowałem, z tego co pamiętam, więc jak najbardziej do zrobienia. I teraz samo drzewko, słuchajcie, gramy tak ascendencję, dlaczego tak? Critical Strike, no mało nam dodaje, ale zawsze dodaje nam troszkę procent crita, bo ja mam mało accuracy teraz, chcemy grać raczej ringi z accuracy bazą, wtedy jest dużo lepiej, albo mieć accuracy gdzieś jeszcze upchane w ringach chociażby, nie? Wtedy jest superancko. No i oczywiście też w broni, jak mamy w broni accuracy typu coś się tam uda z sufixa chociażby, light radius accuracy, bądź nie mamy triple flata, tylko dwa flaty i duże accuracy, wtedy penetrate dodaje również dużo damage'a. Natomiast my gramy tylko critical strike, gramy predatory instinct, żeby mieć oczywiście weaknessy, bo w tych weaknessach więcej damage'a wchodzi, więc ta trucizna nagle zaczyna przyspieszać niesamowicie. Gramy oczywiście Elemental Surge, bardzo testowo, dopiero to wziąłem, więc zobaczymy, jak to będzie działało. I gramy oczywiście Stalking Panther, czyli Evasion Rating from Equipped Helmet, Gloves and Boots is doubled, co sprawia, że to ma nagle 2200 Evasion Ratinga, a buty mają 700, natomiast z klaty jest o połowę mniejszy, gramy Coming Calamity, więc nie boli mnie to, bo za cenę 130 Evasion Ratinga zyskuję 1100 stąd i 350 stąd, więc jestem 1300 na plusie, wiadomo. I nie mam jakoś mega dużo, 7800 w momencie, jak sobie biegamy po prostu, to się tam później jeszcze skaluje, ale daje nam radę to przetrwać. A tak to gramy wszystkie truty, wszystkie kryty, oczywiście crit na full life'ie, crit damage i damage na full life moby, crit damage i damage na moby, które są blisko nas, to tylko i wyłącznie na bossing, elemental damage, szybsze zadawanie damage'a elementami, tak samo tutaj. Dużo magnitude'a, więc zwiększenie poison damage'a po prostu. Do lewej schodzimy sobie po damage na rare and unique monsters. Jedna bolączka nasza tutaj, żeby mieć więcej damage'a na bossy, żeby je one-shotować i na rare moby, żeby je wysadzać zwykłym basic boltem. Reusable ammunition, super sprawa. Szansa, że się nie wykorzysta amunicja przy strzelaniu. Critical damage bonus with crossbows ogromny, 80%. Oczywiście efficient loading, 30% szansy, że przeładowanie będzie instant. No i tyle. I coś jeszcze od góry, oczywiście gramy Agonizing Calamity i Coming Calamity, 40% Cold Fire, Lightning, Chaos i Physical Damage buff na całą naszą postać. Fenomenalna sprawa, dzięki temu możecie grać zarówno elementalną bronią, jak i fizyczną bronią. Elementalna po prostu jest tańsza, dlatego ją sugeruję na ten build. No i gramy jednego Herald Reservation, bo z tym idealnie starcza nam Spirita, którego potrzebujemy 146. Jeżeli masz naszyjnik 50, wtedy tego Spirita odzyskujesz, ten jeden punkcik, nie? Idziemy do góry, gram sobie Evasion pod Enhanced Reflexes. Gdybym miał 9.2 level, dodałbym jeszcze tutaj ten Evasion i Escape Velocity. I miałbym dzięki temu jeszcze 45% więcej Evasion ratingu, więc miałbym tam około 10-11k, nie? Więc byłoby naprawdę, naprawdę ok. Cały crit, tu jeszcze oczywiście Jewel Socket. No i właściwie tyle, tak wygląda nasze całe drzewko. Na czym to się opiewa? Walimy kryty, walimy ogromny poison damage i ważne, żeby wbić dużego on-hita. Głównego on-hita na bossy nakładamy Plasma Blastem, już to testowałem w 0.2, działało to fenomenalnie, ale dzięki wszystkim podbiciom z aktualnego drzewka, z aktualnego setupu, z wszystkiego, co mamy teraz dostępne, bije to po prostu dużo, dużo, dużo lepiej. I teraz słuchajcie, jeszcze żeby dopiąć cały temat. Gramy dwie flaszki na manę. Dlaczego? I tak jesteśmy cholernym Glass Cannonem. Mówię, to nie jest build na hardcora, to jest build, w którym wpadasz na mapę, kasujesz wszystkie moby, kasujesz bossy i wychodzisz. Potrzebujesz Wastegate'a. Zakładasz, dzięki niemu możesz mieć dwie flaszki na życie albo dwie flaszki na manę. Zakładasz dwie flaszki na manę, 90 plus charge, ja mam 96 i 92, to wystarczy naprawdę. Zamieniasz potem sobie pasek na pas z Kulemaka, czyli Everlasting, przepraszam, nie Everlasting Gaze, tylko Darkness Enthroned, ale dwie flaszki ci zostają. Co to sprawia, po co to jest? Tak zaraz wam przelecę wszystkie skille, ale na Plasma Blastie gramy Ambrozję. Ambrozja pochłania 20% twoich mana flask charge'ów i za każdy charge dodaje 3% as extra lightning damage. Przez to, że mamy dwie flaszki, zobaczcie. Widzicie? Pochłania z obu flaszek, więc to de facto dodaje mi ponad 110 chyba przy moich charge'ach lightning damage'a do mojego pocisku z Plasma Blasta. Jak widzicie, ja nie mam dużego damage'a na razie z Plasma Blasta. Jak to przytrzymam, 430k, co to jest? 200k w piku, jeżeli chodzi o poison damage. Ale zaraz wam pokażę, że skaluje się to <laughs> gargantuicznie, naprawdę gargantuicznie. Crit damage na chwilę obecną prawie 600% na full life moby. Crit chance 45% plus 10 tam z accuracy, więc na razie naprawdę bardzo mało, nie? Ale często walimy tego crita, to jest jakieś przekłamane delikatnie, bo w pobie pokazuje mi po prostu dużo, dużo więcej. Teraz tak, słuchajcie, skille od góry. Elemental Surge testowo, Blind 2, Longshot 2, Elemental Armament 2, Kong Effect, Kong Area i coś tu jeszcze warto by wrzucić, szczerze nie wiem co, ja to przed chwilą wziąłem, więc będziemy testować, ale uznałem, że coś tu się przyda zamiast tego, co grałem wcześniej. No bo kurde, dlaczego nie? Dam accuracy, niech sobie będzie, naprawdę, wyrąbane. Herald of Ash bez niczego, bo nie mamy siły, ale działa, bo mamy to w klacie.
Herald of Ice bez niczego, bo nie mamy Inta, ale mamy to w klacie. Herald of Thunder gram Electrocute, Bursting Plague, Bleed trójka i Poison trójka. I teraz dlaczego Electrocute, dlaczego Bleed trójka? Bo Herald of Thunder często się prokuje na moby, szczególnie na rary to będzie zauważalne. To nam prokuje Herald of Blooda, choć nie zadaje on od groma damage'a, ale dlaczego chcemy prokować Bleeda? Bo zarówno na Plasma Blaście mamy Poison trójkę, Explosive Shota już też wyjmę, bo go nie używamy. Cyk. Zarówno na Plasma Blaście mamy Poison trójkę, jak i na naszym głównym skillu do czyszczenia mapek, czyli Crossbow Shocie. Zwykły Crossbow Shot gwarantuję wam, że wystarcza, żeby kasować moby. Naprawdę działa najlepiej, serio. Też mamy Poison trójkę, a Poison trójka dodaje 20% magnitude of poison inflict by supported skills against bleeding enemies. Dlatego chcemy czymś krwawić. No i powiem wam, że Herald of Thunder po prostu wystarcza, żeby nakładać to, działa, więc wystarcza, nie? Crossbow Shot, czyli coś, czym czyścimy mapki. Dokładnie chodzimy w ten sposób i czyścimy sobie mapki. I to wystarcza, jak widzicie, nie strzelamy na razie za szybko, ale zaraz wam powiem, skąd mamy speeda. Gram Poison trójkę, Forka, Bursting Plague, bo to nam rozszerza działanie naszej trucizny i kasujemy jak Contagion plus Essence Drain. Fenomenalna sprawa. Ambush, żeby mieć zawsze kryta, albo przynajmniej często kryta na full life moby, no bo przypominam, mamy mnożniki razy 6 na full life. No i gram Rykoszeta jeszcze. Można też grać Pierce'a, tak szczerze. Chyba byłby lepszy Pierce, wiecie, tak teraz sobie pomyślałem i oczywiście od razu decyzja zapadła, dodajemy Pierce'a trójkę jak najbardziej. No i dobra, mamy Pierce'a. Teraz niżej gramy oczywiście Herald of Plague z Uhtred Exodus, tańsza wersja, jest jeszcze taka, co dodaje plus 3, jak masz dwa inne supporty, no to dodaje plus 3, jak nie ma żadnego innego supportu, żaden inny support nie jest potrzebny, plus 3 levele do tej klątwy, super, super sprawa, do tej aury właściwie, nie? Wind Dancer, Alkali Lust for Fun, naprawdę to nie dodaje dużo, ale no wrzuciłem, bo wisiało mi. Blind dwójka, Bursting Plague, po raz kolejny, żeby sobie tam poison się rozszerzał, Poison trójka i Magnified Area. Emergency Reload gram Prolong Duration 2, Cooldown Recovery 2, Efficiency 2, Life Tap, Plasma Blast, czyli nasz główny skill zadający damage na bossy. Na chwilę obecną Ambush, Poison trójka, Inevitable Critical, Burgeon 2 i Ambrosia. Burgeon 2 i Ambrosia największy boost damage'a, no i oczywiście Ambush, nie zapominajmy. I gram dodatkowo przez to, że mam tyle aur, bo gramy raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 aur, gram Combat Frenzy z Charge Profusion i gram Charge Regulation, dzięki któremu za Frenzy Charge pozyskiwane z Combat Frenzy za elektrocutonowanie mobów, czym elektrocutonujemy? Oczywiście Herald of Thunderem, bo mamy tu Electrocuta. Dostajemy Frenzy Charge, zamieniamy jedną na 12,5 sekundy, żeby dostać skill speeda, dzięki któremu mamy dużo, dużo, dużo więcej. To jest ekwiwalent po prostu Onslaughta, nie? Jak nie macie Onslaughta w kuszy, a często gęsto przy takim setupie nie będziecie mieli, bo będzie kosztowała fortunę, no to super zajebista sprawa, żeby to mieć. No i dodatkowo coś jeszcze z tym tematem. Elemental Surge również pochłania nam oczywiście Frenzy Charge, żeby dodać nam Surge'a. Więc tyle, tak to wygląda, tak się to prezentuje. Zaraz wam pokażę, jak wygląda mapowanie tym.
No weźmy jakąś mapę, kurde. Jeszcze oczywiście grałem czasami Rigworld Ferocity do main handa, czyli tutaj, zamiast Pierce'a. Wtedy ten damage jest dużo silniejszy, dużo potężniejszy, dużo większy damage jest. Aczkolwiek reload potem dostaje w dupę, więc no względem własnego, kurczę, tutaj sumienia, nie? Czy Forka chcecie grać, czy chcecie grać Pierce'a. I przypominam, jest to kusza, która ma 360 elemental damage'a, a ogólnego DPS-u ma 560, ok? Jakby bez jaj. A i grajcie oczywiście runy na kuszy, na extra chaos damage, bo są to najlepsze. Testowałem wszystko, serio. Jak wygląda mapowanie? Strzelamy raz moby, resztę dobija trucizna. Tyle. Żeby nie było, taka mapa, nie? Strzelamy raz gdziekolwiek w moby. Resztę naprawdę zrobi za was trucizna. Bo jest to Glass Cannon, ale mimo wszystko trochę evasion ratingu mamy, trochę deflekta mamy, mamy Windancera, więc na takich typowych mapkach, bez jakichś tam nie wiadomo jak wzmocnionych, oczywiście delirką, jesteście w stanie grać, a wiem, że większość osób nie gra Delirium, bo <laughs> ma za mało FPS-ów. Skąd mamy takiego life leecha? Jedna prosta rzecz. Leeching Toxins, recover 2% of maximum life on killing a poisoned enemy. Walicie jednego hita w grupę mobów i nawet nie wiem, ile się recoveruje, bo za każdego moba dostajecie 2% HP, ok? Rary na hita, wszystko praktycznie na hita. Dobra, lecimy od razu do bossa, żebym też pokazał wam, że bossy naprawdę tak schodzą, że to nie jest fotomontaż przyspieszone czy cokolwiek. Jedyna zależność jest taka, że musi wyjść crit. Na razie nie mam jeszcze kryta w naszyjniku oczywiście, nie mam części kryta z drzewka, bo mam za niski level, więc ten crit chance będzie dużo, dużo, dużo wyższy, nie? Finalnie będziemy mieli prawdopodobnie tam koło 80%, a na Plasma Blastie będziemy mieli zawsze 100% kryta, więc to się zmieni, nie? To się bardzo mocno zmieni. No ale na razie jest jak jest. Breach. Również na spokojnie damy radę. Mówię, Bursting Plague sprawia, że to naprawdę jest niezłe AOE, mimo że walimy Basic Boltem. Ja mówiłem wam, że ogarnę to AOE jakimś cudem, no i ogarnąłem to w ten sposób. Czy to jest najlepszy sposób? Nie wiem. Cały czas to testuję i się tym bawię. Działa, tak? Jak na to, że Glass Cannonem jestem w stanie robić taką mapę i się nie wyrżnąć, to to chyba jest okej. Naprawdę, jest chyba okej. Bo ja mówię, to będzie mój farmer uber bossów, tak? Jeżeli dojdą jakieś bossy w tej grze, które będą miały, nie wiem, 30, 50, 100 milionów życia, to będzie postać do robienia tych właśnie bossów i też zachęcam was, żebyście sprawdzili tę postać w 0.4, jeżeli nic się w sprawach nerfów nie zmieni. Dobra, widzę już bossa, więc idziemy prosto na bossa. Czy coś zmieniamy na bossy? Jedyne co, to bierzemy Plasma Blasta i tyle, nawet nie używamy Emergency Reloada, bo nie jest wymagany. Chodź, Dravenik, do mnie, dostań kryta na łeb i wracaj do spanka. No i chcemy być blisko, a to jest Asinia akurat. Chcemy być blisko niej, nie? Tyle, tyle chcemy. Tyle.
No, boss T16, nie? Tak to wygląda, mam nadzieję, że wam się podoba, mam nadzieję, że docenicie ciekawy build, wydaje mi się. Jak na standardy PoE. Nie wiem, czy ktoś tym grał w ten sposób, ale polecam naprawdę serdecznie. Dawno się tak nie bawiłem. Oczywiście, jeżeli macie lepszą kuszę, no bo umówmy się, dojdzie do punktu, gdzie będziecie mieli kuszę 1000 DPS-u, 1200 DPS-u, wtedy wywalcie sobie część crit damage'a, wywalcie sobie, nie wiem, te notki tutaj na szybsze toksyny, wtedy macie raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 punktów odzyskujecie. Możecie sobie dzięki temu pójść na przykład tutaj, raz, dwa evasion rating, raz, dwa, trzy, cztery evasion rating, nie? Możecie sobie pójść w deflection rating tutaj. Naprawdę, tutaj, możecie sobie pójść tu, w acceleration skill speeda, możecie pójść w The Wildcata, naprawdę jest dużo, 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 dużo fajnych motywów, gdzie można to wykorzystać. I ja na pewno to jeszcze zmienię, jak zdobędę lepszą kuszę. Natomiast to już jest moment, w którym mogę wam pokazać ten build. 9.0 Amazon. Myślę, że tyle. Więcej tutaj mówić nie trzeba. Trzymajcie się do kolejnego materiału, który na pewno się pojawi, bo to nie jest jeszcze moje ostatnie słowo, jeżeli chodzi o PoE oczywiście. Niezależnie czy mówimy tutaj o jedynce, czy o dwójce. Cześć! 750 baniek expa na godzinę, no chyba nie jest źle.